There's no better place here and now. We can lose our way and still be found. What you gonna leave behind? Show me what you keep locked inside. You gotta free your mind.
Pięć dni temu na oficjalnym kanale LEGO ukazał się kolejny trailer sezonu dziesiątego. Był on praktycznie taki sam jak poprzedni, jednak rozwinięty o kilka dodatkowych scen. Teraz powstaje pytanie, Cole zginie, czy zostanie przeciągnięty na złą stronę mocy? Może zabrzmi to trochę jak ze Star Wars, ale scenariusz jest prawdziwy. Na stronie LEGO udało mi się jeszcze znaleźć takie coś. A więc z jednej strony wygląda, że Cole ginie, a z drugiej na jednym i drugim trailerze możemy zobaczyć, że Cole wpada w czarną otchłań stworzoną przez Garmadona. A więc czy Cole zostanie przeciągnięty na złą stronę i będzie walczył razem z Garmadonem, czy ramię w ramię z Ninja będzie starał się go pokonać, jeśli wróci żywy. Gdyby Cole zginął, LEGO Ninjago mogłoby przejść się z falą nieporozumień i krytyki, gdyż oglądają to także młodsi widzowie, którym niekoniecznie zależy na adrenalinie i wrażeniach podczas tego serialu, a wiemy, że często młodsze dzieci chcą, aby w bajkach szło po ich myśli. Jednak LEGO Ninjago ma też starszych widzów. Ostatnio nie było najlepiej. Może tym chwytem chcą przyciągnąć uwagę, może tak naprawdę Cole nie zginie, a sam zabieg ukazania tego, że spada, jest dodatkowym chwytem, aby przyciągnąć widzów, którzy odeszli po ostatnim sezonie. To by było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji oraz dzwoneczka. Ja się już z wami żegnam. Pa!